Dzień dobry bardzo, vetomedia i nasz nowy gość, Angelika Talaga, edukator, neuropedagog, przedsiębiorca, twórca marki Godmother, która to marka, jak i Angelika, dostarcza narzędzi i strategii, które wspiera rodziców, czyli między innymi pewnie imię, <laughs> wartościowej, no to ma wszystko służyć dla wartościowej edukacji dzieci, dla ich mądrego wychowania. Takie to są ładne zdania. Przeczytałem o tobie, wiem też, że piszesz artykuły, nagrywasz podcast, występujesz w różnych miejscach, a ciekawą rzecz, którą jeszcze się dowiedziałem, trochę robiąc research twojej strony, że akurat to, że wziąłeś ślub w Las Vegas, to wiedziałem, ale nie wiedziałem o tym, że masz słabość do czołgów i załogowych lotów kosmicznych.
<laughs>
A to ci dopiero ciekawostka. Cześć Angelika.
Cześć, cześć, witam serdecznie wszystkich widzów, słuchaczy i Ciebie.
Na początek tylko powiem, że te nagranie jako pierwsi ujrzą wszyscy uczestnicy, użytkownicy Liberum vetomedia, czyli miejsca, forum, gdzie wszyscy, których zdołamy tylko zgarnąć wolnorynkowców z Polski, nie tylko, będą mieli tam miejsce na pogaduchy, na wymianę opiniami, na rozmowy, na bardziej rozrywkowe rzeczy, na mniej rozrywkowe rzeczy, ale w każdym razie jest to miejsce, gdzie nikt nas nie wywali, bo jest to nasze miejsce, które sobie sami stworzyliśmy. A za jakiś czas to nagranie ukaże się już na kanale vetomedia, gdzie każdy będzie mógł sobie je obejrzeć. Powiedz mi, Angelika, taką rzecz. Dlaczego dzieci? Dlaczego twój biznes jest związany z dziećmi? Co takiego fascynuje cię w dzieciach? Bo przecież kiedy zaczynałaś, sama nie miałaś dzieci.
Tak, to prawda, jak zaczynałam, miałam 21 lat, a do dzieci jeszcze mi było daleko. Nie miałam wtedy wykształcenia pedagogicznego nawet, te stricte, więc czy doświadczenia pracy z dziećmi bezpośredniego. I co mnie zachwyciło w tym, ta historia sięga czasów nastoletnich, kiedy ja podziwiając mojego tatę i wszystkich takich innych omnibusów, Leonardo da Vinci między innymi, i sobie tak zamarzyłam, to by było takie super, jak ja bym była taka mądra i taka wszechstronna i taka utalentowana. I sama chciałam taka być, tak? Więc mając te kilkanaście lat i w tych początkach internetu, Neostrady i tak dalej, próbowałam tutaj coś znaleźć za darmo, oczywiście jakieś kursy językowe, jakieś kursy liczenia w pamięci, prawda, jakieś takie cuda niewidy. I co jakiś czas natrafiałam na taką informację, że tego byłoby się bardzo łatwo nauczyć, gdybym miała 2 lata albo pół roczku, nie? Że w wieku nastoletnim czy już potem dorosłym jest to odrobinę trudniejsze. A te plastyczne mózgi jakby takie rzeczy łapią wprost, czy to wiadomo pływanie, czy właśnie języki, czy cokolwiek innego.
czy instrumenty. I wtedy jeszcze nie myśląc o tym, że to mi się przyda w jakimkolwiek innym stopniu, jak przy wychowywaniu moich własnych dzieci, ja sobie po prostu takie informacje do folderu zapisywałam na potem. I one się tak gromadziły, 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 moja wiedza wokół tego rosła tematu i w pewnym momencie po prostu znajomi, wiedząc, że ja coś o tym wiem, bo czasami coś o tym mówiłam, zaczęli mnie o coś pytać, że a ty coś tam wiesz, to może będziesz miała pomysł, jak sobie poradzić z takim czy z takim problemem z dzieckiem, tak, w ramach edukacji. No i od tego się zaczęło, że jak mnie pytali, ja dochodziłam do wniosku, że w sumie mam jakieś zdanie, coś tam wiem i w zasadzie mnie to interesuje. I tak od słowa do słowa powstał blog, a potem marka, firma i tak się potoczyła, ale akurat znajdujesz się bardzo, ten wywiad jakby jest umiejscowiony w czasie w bardzo ciekawej trajektorii, kiedy powoli odchodzę od dzieci. I znaczy dzieci nadal są i one będą, bo to nadal pozostaje jakby część mojej ekspertyzy i ja się nadal w tym edukuję. Natomiast być może jakby moje ambicje zaczęły sięgać troszeczkę dalej, chciałabym spróbować czegoś innego, ale dopiero raczkuję w tym czymś nowym, innym. I w ramach mojego biznesu zaczęłam też się troszeczkę skupiać bardziej na rodzicach, w tym kontekście, że rodzice też być może potrzebują mojej większej pomocy niż kiedyś myślałam.
Mhm. No i przeszliśmy teraz tak naturalnie do tych rodziców, no bo mówiąc o dzieciach, no trudno <laughs> wykluczyć rodziców z tej rozmowy. Pewnie sobie o tym trochę porozmawiamy. Sam jestem ciekaw jako rodzic pewnych rzeczy, które tutaj powiesz. W jaki sposób pracujesz z rodzicami? Bo rozumiem, że żeby coś zmienić w dziecku, coś mu nie wiem, zaadoptować na nowo, nauczyć, no to przede wszystkim trzeba nauczyć rodziców. W jaki sposób, jakich używasz, nie wiem, narzędzi, jak to wygląda od takiej strony technicznej?
Mhm. Tak. Mój pierwszy pomysł na biznes to były zajęcia dla dzieci w przedszkolach, takie dodatkowe. Wymyśliłam tam sobie zajęcia w ramach takich inteligentne, genialne dziecko, przedsiębiorcze dziecko, takie różne. I chciałam te zajęcia robić. Uniemożliwił mi to Donald Tusk, który wtedy właśnie w 2013 roku takie obostrzenie zrobił, że tylko mogą nauczycielki przedszkolanki robić takie zajęcia dodatkowe i że czy rytmikę, czy wszystkie inne takie rzeczy. No i wtedy się rynek posypał, bo prywatne przedszkola zaczęły panikować i tak dalej. Ja odstąpiłam od tego pomysłu i potem robiłam takie zajęcia nie w przedszkolach, ale w innych miejscach dla dzieci i bardzo szybko się rozczarowałam.
Dlaczego?
Szybko, tak, bardzo szybko doszłam do wniosku, że jest to, wiesz, jakby ja zaczęłam firmę z misji, tak, i jakby moim głównym celem, chociaż jest to, nie bierzcie ze mnie przykładu, proszę bardzo, nie jestem wzorcowym przedsiębiorcą, moim głównym celem nigdy nie było zarabianie pieniędzy, chciałam, żeby to był efekt uboczny, a jakby firma powstała właśnie z pasji, tak, ze zainteresowania, z jakiejś tam misji, powiedzmy, chociaż górnolotnie to brzmi, raczej z takiej egoistycznej potrzeby dzielenia się tym, bo mnie to interesuje, tak, więc wszyscy macie teraz słuchać. <laughs> I faktycznie byłam rozczarowana, bo nie tak to miało wyglądać, że rodzice płacą za te zajęcia z takim poczuciem, że robią teraz coś dobrego dla dzieci, bo przecież zapłaciłem za ambitne zajęcia, wartościowe zajęcia, i z takim poczuciem, że ta odpowiedzialność jakby spada z ich barków, bo ja już zapłaciłem, więc to dziecko się tego tam nauczy.
Mm.
I w przypadku wielu zajęć faktycznie może to mieć się zastosowanie, jak to są na przykład zajęcia z nie wiem, jakiejś robotyki, tak, na przykład, że rodzic tego w domu nie nauczy, bo nie ma wiedzy na przykład na ten temat, a dziecko pójdzie na zajęcia, będzie budowało roboty z klocków Lego, jakieś, prawda, tranzystory, układy scalone i tak dalej, zajęcia raz w tygodniu i dziecko będzie budowało swoją wiedzę wokół tego i to ma prawo świetnie działać. W przypadku przedsiębiorczości i tego, jak się zarządza pieniędzmi, to ja mogę z dziećmi zrobić zajęcia dotyczące tego, jak budować biznes, wymyślać hasła reklamowe, jakieś takie rzeczy, ale zarządzania pieniędzmi ja ich nie nauczę na zajęciach raz w tygodniu, ani raz w miesiącu, że tego musi uczyć rodzic. I ja sobie zdałam wtedy sprawę, że okej, mnie nie będą satysfakcjonowały zajęcia dla dzieci, bo nie chcę, jakby moim celem nie jest robienie z siebie pajaca po to, żeby zrobić jakby rozrywkę dla dzieci, bo mogę też się przebrać za klauna i będzie też ciekawie i uczyć jako klaun tabliczki mnożenia, tak, że ja autentycznie chcę czegoś, żeby się te dzieci nauczyły, więc muszę uderzyć do rodziców.
Mhm.
I wtedy w pierwszym roku mojej działalności zrobiłam taką transformację, że okej, 100% kieruję komunikat do rodziców, a odpowiadając na twoje pytanie wprost, jak to robię, to w tym momencie są to mentoringi rodzicielskie głównie i to są czasami mentoringi rodzicielskie 1 na 1, po prostu takie konsultacje, które są poprzedzone wywiadem, takim, żebym ja się zorientowała w czym, jak i po co mogę pomóc. Potem są te faktyczne konsultacje i taki follow-up. Natomiast później przechodziłam na mentoringi rodzicielskie grupowe, gdzie mamy takie zdalne konsultacje na żywo, z pytaniami i tak dalej. I to jest zawsze więcej niż jeden dzień, że to jest raczej kilka dni po pół godziny, po godzinie, czasami to są 3-dniowe, czasami 7-dniowe, zależnie od tematu.
No a powoli oczywiście też staram się te tematy, które się najczęściej powtarzają, które są takie zawsze dobrze, dobrze nośne, żeby to były po prostu kursy online, że może moja obecność już nie jest wymagana i to też jednocześnie sprawia, że cena takiego kursu spada, kiedy ja nie muszę poświęcać swojego czasu już na to, więc jest to też dostępne dla większego grona rodziców.
Mhm. Wiesz co, poruszyłaś taki bardzo, bardzo taki głęboką taką rzecz, tak naprawdę mówiąc o tych rodzicach, no bo to jest to, o czym powiedziałeś, że tak naprawdę rodzice w jakiś sposób muszą być zaangażowani w większości rzeczy, bo techniczne wiadomo, no to jest tak naprawdę i problem całej chociażby edukacji państwowej, tak? Gdzie owszem, te dzieci mogę powiedzieć, czegoś się tam nauczyły, jakichś pewnych kwestii technicznych, nie wiem, chociażby nauczyły się czytać, pisać, ale na przykład zdaję sobie sprawę, że dużo więcej na przykład wyciągnęły, jeżeli chodzi o czytanie czy pisanie z mojego domu, bo my dużo czytamy, oni dużo czytają, tak?
Mhm.
I ja jestem tego świadomy, że na to nie bardzo ma wpływ szkoła, tak? Szkoła raczej zniechęca swoimi <laughs> lekturami, więc to jest taki dosyć głęboki problem, ale powiedz mi, jak podchodzisz właśnie do takiej edukacji, no właśnie takiej państwowej, no na pewno nie widzisz ją w jakichś różowych <laughs> barwach, ale na przykład to tak zaczepię ci kilka rzeczy, może na które z nich odpowiesz, bo ty mieszkasz teraz w Anglii, tak? Więc też masz chyba jakieś doświadczenia, przynajmniej gdzieś jakieś znajomość jakichś innych rodziców, jak to w Anglii się odbywa.
Mhm.
Czy widzisz, w jaki sposób można by na przykład, jakbyś miała taką możliwość poprawić polską edukację państwową, co byś zmieniła na przykład jako pierwsza, albo co byś w ogóle zmieniła?
Mhm. Mhm. Więc jakie mam zdanie na temat systemu edukacji? Dramatyczne. To jakby od początku swojej kariery zawodowej to powtarzam i na początku to jeszcze, powiedzmy tak, 10 lat temu to jeszcze było trochę bardziej kontrowersyjne. W tym momencie już się nawet nie hamuję z moimi wypowiedziami.
Mhm.
Stan jest dramatyczny i to jest nie tylko w Polsce, jeśli chodzi o szkołę publiczną, bo tak naprawdę w większości krajów świata ten system edukacji jest bardzo podobny. Jeśli to jest system edukacji oparty na tym, że wiedza jest podzielona na przedmioty, że mamy bloki lekcji konkretnych, teraz matematyka, teraz inna, teraz inna, że te lekcje są przydzielone dzwonkami jakimiś na lekcje i przerwy, że mamy oceny cząstkowe, że mamy i semestralne, że mamy testy, sprawdziany, odpytywanie przy tablicy. Jakby wszystkie te elementy są dramatycznie sprzeczne z tym, co już dzisiaj wiemy na temat pracy, funkcjonowania mózgu dziecka. A wszystkie systemy praktycznie na świecie się na tym opierają. Natomiast mówisz o tym właśnie, że tutaj Londyn i tak dalej, No tutaj ta edukacja dzieci jest trochę bardziej skomplikowana w tym kontekście, że większość szkół jest płatnych i te szkoły bezpłatne, inaczej, tych szkół, które by mnie interesowały, to są szkoły płatne, które są po prostu bardzo drogie, więc żeby zapłacić w Londynie czynsz za mieszkanie i za szkołę dzieci, to naprawdę chyba trzeba być multimilionerem albo, nie wiem, jeść tynk ze ścian. Natomiast żeby do tych, co mnie interesują, i dlatego ja między innymi dlatego też powtarzam od właśnie 2 lat, odkąd mieszkam tutaj, że jesteście wy, Polacy, w absolutnie, absolutnie uprzywilejowanej sytuacji, ponieważ szkoły alternatywne mają się bardzo dobrze w Polsce, wyrastają jak grzyby po deszczu. Jest wiele szkół alternatywnych, które mają już dużo doświadczenia, wypuściły wielu absolwentów. Są szkoły alternatywne, które są w bardzo przystępnych cenach. Są szkoły alternatywne, które są szkołami publicznymi, bo jest na przykład Fundacja Budzącej się Szkoły, która zajmuje się transformacją szkół publicznych, żeby były bardziej przyjazne dziecku. I to są wciąż szkoły publiczne, za które się nie płaci nic specjalnego. Więc takie rzeczy, które się dzieją w Polsce, oczywiście Polska nie jest wyjątkiem na mapie świata, ale jest w mniejszości na pewno, więc szkoły publiczne, standardowe są w sytuacji dramatycznej, jeśli chodzi o system, bo tam oczywiście są wspaniali ludzie czasami i są nauczyciele z pasją i tak dalej, ale niewiele pomoże, jeśli ten nauczyciel z pasją musi w pierwsze 15 minut wypełnić się w dziennika, sprawdzić lekcję, wpisać 5 ocen, zrobić sprawdzian i potem ma chwilkę na przeprowadzenie lekcji, dzwoni dzwonek i dzieci muszą przenosić się na inną lekcję i dodatkowo potem jeszcze wyląduje na dywaniku, bo lekcje nie są zgodne z podstawą programową, tak jakby chciał dyrektor, nie w odpowiedniej kolejności, za mało robi sprawdzianów, za mało jest ocen w dzienniku, tak? Więc nauczyciele, ci fantastyczni, ja mam takie marzenie, że ci nauczyciele fantastyczni będą po prostu naturalnie w ramach wolnego rynku przechodzić do szkół alternatywnych, prywatnych. W pewnym momencie jakby różnica będzie tak, chciałam powiedzieć brzydko, ale tak kująca w oczy, że po prostu wszyscy rodzice, jak jeden mąż stwierdzą, że okej, ja po prostu mojego dziecka do publicznej szkoły nie poślę, dopóki nie zaczniecie tego zmieniać. Więc co bym zmieniła? No te elementy, zaczęłabym od tych elementów, które wymieniłam, które właśnie nie działają, które już wiemy, że na 100% nie działają, a następnie oddałabym szkoły troszeczkę, no, z pewną hybrydą, ale troszeczkę pod działanie wolnego rynku, to znaczy, żeby było wiele różnych szkół.
Tak, bo nie ma czegoś takiego, że ja wymyślę wam teraz jeden wspaniały, najlepszy system, bo wam Angelika Talaga mówi, że po prostu ma być taki, taki, tak, bo tak się uczy mózg dziecka, tylko uwaga, uwaga, dzieci się bardzo od siebie różnią, tak się różnią od siebie dorośli, mają różne preferencje, uczą się w różny sposób i rodzice, jakby jest inna dynamika w życiu rodzin i tak dalej, więc gdyby te szkoły były różne, to by jakby dzieci nie byłyby jednakowo wykształcone i to nie jest pożądane w świecie, żeby dzieci były jednakowo wykształcone i ja nie mówię jednakowo w sensie lepiej, gorzej i na równym poziomie, tylko wykształcone specjalizując się w różnych rzeczach, rozwijając się bardziej sportowo, artystycznie, humanistycznie, ściśle lub rozwijając nauki ścisłe od strony humanistycznej, rozwijając nauki humanistyczne od strony nauki ścisłej, bo to są rzeczy, które są dla szkoły obecnie zupełnie obce i ja nie dziwię się, jeśli któryś ze słuchaczy w ogóle nie wie, o czym ja teraz mówię, nie potrafi sobie wyobrazić przykładu. Ja chętnie podam przykłady, ale czas mamy <laughs> ograniczony, więc wiesz, nie zaczynajmy mówić o edukacji za dużo, bo ja mogę popłynąć.
Jasne. Jasne, zrozumiałe. Ale wiesz co, no, dobrze, że powiedziałaś na przykład to z innej perspektywy, tak? To jest z perspektywy spoza Polski, żebyśmy też trochę mogli zobaczyć, że tak jak mówisz, my też mamy jakieś tam takie iskierki, które pozwalają nam coś mimo wszystko więcej zrobić i myślę, że to jest super. Wiesz, chciałem ci też tak trochę podpytać o taką edukację online, jaką się odbywa. Wiesz, to jest w ogóle takie zabawne, jak sobie miałem właśnie zadać ci pytanie i sobie nawet uświadomiłem, że siedzę sobie teraz właśnie na strychu, tak, w mieszkaniu moim, a na dole mam dwóch uczniów w dwóch różnych pokojach, którzy mam szkołę na dole po prostu, tak?
Tak.
I teraz nie robiłem im nigdy jakiegoś domowego specjalnie nauczania, tak? Natomiast teraz chcąc, nie chcąc mam ich w takim <laughs> domowym nauczaniu, ale zauważyłem takie różne rzeczy, już nie będę też o wszystkich mówił, bo czasu nie ma, ale o tym, jak dzięki, mimo różnych złych rzeczy, o których być może sobie zaraz powiemy, to ja dostrzegam takie pozytywy na przykład tego. Pozytywem jest to, że jeden na przykład z moich chłopaków uwielbia grać na gitarze, więc i ma i gitarę elektryczną, i ma gitarę akustyczną, i ukulele sobie kupił, jeszcze marzy teraz o basowej i on na przykład potrafi w czasie zajęć, kiedy nie ma kamery włączonej, albo kiedy w przerwach, bierze sobie tą gitarę i ćwiczy coś tam sobie robi. I sobie myślę, kurczę, ma czas na to, żeby się zająć nad tym, czy w szkole nie byłby w stanie zrobić, a tutaj ma dodatkową przynajmniej godzinę na to, żeby sobie porobić jakieś inne rzeczy. To nie zawsze musi być gitara, wiadomo, to różne rzeczy, ale to jest taki przykład. I się tak zastanawiałem, czy w takim nauczaniu online, do którego w jakiś sposób zostaliśmy zmuszeni, widzisz jakieś plusy?
Wiesz co, no widzę na pewno duży plus w tym kontekście, że musiało być odpuszczone trochę administracji działania szkoły. I że teraz już to nie będzie tak działało, że pierwsze 15 minut naszego spotkania online będziemy sprawdzać obecność, tak? I będziemy upominać dzieci, żeby usiadły w ławkach prosto i żeby, prawda, nogi ze stołu i proszę podnieść ten papierek, tak? Że nie można iść siku, dopiero co było po przerwie, prawda? I wszystkie takie rzeczy odchodzą. Są inne problemy administracyjne, jest jakby szkoła nie powinna tak wyglądać, w tym sensie, że dzieci siedzą kilka godzin na tyłku przed laptopami. Oczywiście to nie jest idealna forma, ale to też mogło zadziałać otrzeźwiająco na nauczycieli na przykład, tak? Jak oni się sprawdzają w roli nauczania, jaką mają siłę przebicia, jak uczniowie, gdzie technologicznie się często uczniowie czują bardziej pro niż sam ten nauczyciel, w jaki sposób dzieci wykorzystają taką przewagę. Bo prawda, memów jest wiele wszędzie, w jaki sposób to się może odbywać. Więc zaletą może być to, że samo takie poczucie zmiany i pokazanie, że zmiany są nieuchronne i że zmiany nie należy się bać i że nawet nie chodzi o to, że ja jestem fanką nauczania zdalnego, bo raczej nie jestem w takiej formie, gdzie to się odbywa cały czas według programu nauczania, cały czas jest zmiana z matematyki na to, na to i cały czas dzieci mają zadania domowe, ale istnieje jakby forma samoedukacji, żeby dzieci były prowodyrem tej edukacji i na przykład uczyły się przy laptopie z innych źródeł, to można to zrobić bardzo dobrze. Nie? To można to zrobić bardzo, bardzo dobrze. W tym wypadku, jeśli już jesteśmy przy tym temacie, i mogę dać rodzicom dwie rady takie bardzo szybkie, jak już jesteśmy skazani na taką formę edukacji, to pierwsza rzecz, dzieci mają nadmiar kontaktu z technologią i trzeba natychmiast ten nadmiar z technologią zneutralizować i robi się to kontaktem z naturą. Czyli jak wiecie, wychodzicie do parku, wychodzicie do lasu, robicie podchody paintballa albo cokolwiek, albo nawet po prostu grzebiecie w ziemi na balkonie i sadzicie sobie ziółka i przytulacie drzewa po drodze do Biedronki, nie wiem, cokolwiek, tak, ale po prostu natura ma taką siłę, że faktycznie jest w stanie zneutralizować w pewnym stopniu negatywny wpływ kontaktu z technologią, szczególnie teraz, kiedy jesteśmy zamknięci w domach, to na to bardzo trzeba zwracać uwagę i to jest jedna rzecz. Druga rzecz, to bardziej w kontekście nauczycieli, ale tajemnicą Poliszynela jest to, że robienie notatek bardzo jest w stanie pomóc w procesie edukacji. Jeśli dziecko siedzi i ogląda lekcję, to no, jest duża szansa, że niewiele z niej zapamięta, natomiast jeśli chcemy się nie musieć uczyć do sprawdzianu, który potem będzie nieuchronny, to zrobienie notatek w odpowiedniej formie, nie linijka pod linijką, do brzegu do brzegu, to takie notatki mogą być zbawienne w tym, żeby cokolwiek w tej głowie zostało. Więc to tylko takie rzutem na taśmę, skoro już o tym rozmawiamy, <laughs> porady.
Mhm. Jasne. Wiesz co, no też to zauważyłem, że takie wychodzenie, po prostu, zacznijmy po prostu od zwykłego wychodzenia z domu, kończąc na lesie, o ile tego lesu nie zamknęli akurat, <laughs> to faktycznie jest zbawienne.
Mhm.
Ja nawet sam tego doświadczyłem, mimo że nie jestem osobą, która jakoś tak garnie się na łono przyrody. Tak, nie mam tak po prostu, tak? Ale zauważyłem, że w momencie, kiedy zaczęła się ta pandemia i tak jakby więcej czasu w domu spędzam i tak dalej, ja po prostu jeszcze bardziej, ja zawsze lubiałem po prostu wychodzić z domu, tak? Więc jeszcze bardziej po prostu wykorzystuję <laughs> każdą sytuację, więc tak domyślam, co takie dzieciaki, które mają jeszcze tyle energii, dużo więcej niż ja.
Mhm. Mhm.
Więc tu myślę, że się w pełni z tym zgadzam. A wiesz co, taki z takich pytań, które sobie jeszcze tutaj, czy tematów, które sobie napisałem, zastanawiałem się nad taką rzeczą, mimo że trochę mam wrażenie, że już o tym opowiedziałaś, czego nauczył cię biznes, w ogóle robienie biznesu? Już nie chodzi tylko o dzieci, tak? Tak jakbyś miała tak spojrzeć z lotu ptaka na te ileś lat, w którym jesteś, czego się nauczyłaś?
Mhm. Matko, ja nie wiem, czy da się odpowiedzieć na takie pytanie wprost, bo w momencie, kiedy, wiesz, prowadzę biznes, odkąd pamiętam, to jakby to jest taki stały element mojego życia, tak, gdzie, no wiesz, przede wszystkim biznes, szczególnie w takiej formie, w jakiej ja go prowadzę, to jest taka nauka, lekcja prawdziwego życia. Tak, jak sobie pościelisz, tak się wyśpisz. Jak kreatywnie coś wymyślisz, tak kreatywnie zarobisz i tak sobie zorganizujesz czas. Wszystko wolno i wszystko jest możliwe i naprawdę jakby prowadzę biznes w takiej formie, gdzie skoro już się zbuntowałam przed etatem, tak, przed pracą od do, to buntuję się również w formule, gdzie bym teraz nad własnym etatem miała pracować od do, tak, w takich konkretnych godzinach. Jeśli, nie wiem, na etacie ktoś mi mówi, co mam robić i ja teraz, nie wiem, się zobowiązałam, że ja teraz mam taką firmę w takiej formie i tak to będę robić i przestaje mi to pasować, to w tym momencie otwieram się na to, że okej, dobra, jak inaczej mogę to robić, tak? I biznes mnie nauczył tego, że Że naprawdę tylko nasza wyobraźnia, ja wiem, że to brzmi bardzo klisze, ale tylko nasza wyobraźnia ogranicza to, co my możemy, to, czego my nie możemy. I wiesz, ja tak po troszeczku wychodzę z tej strefy komfortu, bo nie jestem takim, jestem mentalnie przedsiębiorcą domyślnie, czyli że ja nigdy bym się nie dała zamknąć w ryzach, co nie znaczy, że prowadzenie biznesu przychodzi mi łatwo, bo ja się tego naprawdę, wiesz, jakby krwią, znojem i wszystkim potem uczę i przychodzi mi to bardzo wolno, tak bym to raczej, pewne rzeczy, do których dochodzę mniej więcej teraz po 10 latach, to są takie rzeczy, które były, wiesz, dla wszystkich oczywiste 7 lat temu i mi mówili, że może warto by było to czy tamto, tak? I ja dochodzę do tego, w jakiej formie chciałabym takie elementy wprowadzać na przykład w biznesie, ale faktycznie poszerzam tą swoją strefę komfortu powolutku, czyli robię ten jeden krok dalej i widzę na horyzoncie więcej. I teraz przyszedł taki moment, kiedy właśnie rozszerzę swoją działalność, czy poszerzę ją o takie obszary, które 5 lat temu na przykład nie przeszłyby mi nawet przez myśl, w sensie, że one są zbyt ambitne, zbyt dalekosiężne, jakieś takie, nie wiem, zbyt z rozmachem, że uważałabym 5 lat temu, że tego się po prostu nie da zrobić, nie? Że ja jestem za słaba na takie coś. I tego mnie biznes uczy, że ja po prostu, wiesz, robię krok dalej, robię coś nowego, poszerzam trochę tą swoją strefę komfortu, wiesz, robię coś nowego, trochę się w tym muszę, wiesz, zasiedzieć, troszeczkę otrzepać kurz i potem jestem gotowa znowu patrzeć kawałek dalej, nie, że o, tam za rogiem znowu coś widzę, jest tam coś ciekawego, a ja też jestem taka mentalna trochę sroka, że ja muszę mieć co chwilę coś nowego, ja muszę mieć jakąś zmianę, muszę zrobić coś ciekawego i dopóki jakaś forma biznesu, jakiś element mojego biznesu nie odpowiada mi absolutnie w 100%, że się czuję, jestem komfortowo i to uwielbiam, to jest duża szansa, że ja ten element zmienię, nie?
Mhm.
Jeśli on nie jest po prostu dla mnie idealny. I to jakby najgorsza rzecz chyba, którą można zrobić, to zacząć prowadzić biznes, żeby być wolnym, a potem stać się niewolnikiem własnego biznesu, nie?
No tak, no tak.
No. <laughs>
Częsty chyba przykład. No tak, ale fajnie powiedziałeś, że tak naprawdę to ty też dojrzewasz i wraz z biznesem i wraz z życiem po prostu, nie? Okej, super. Powiedz na koniec, gdzie można cię znaleźć w sieci?
Godmother.pl, tak jak jest Godfather, czyli ojciec chrzestny, to ja jestem matka chrzestna, czyli Godmother. I tak jestem też na Facebooku i na Instagramie i przede wszystkim po prostu moja strona internetowa godmother.pl i Godmother Podcast, wszędzie, gdzie Wam wygodnie słuchać tego podcastu. <laughs>
<laughs> Jasne. I w takim razie zapraszam bardzo do tych wszystkich miejsc, gdzieś tam linki będą wrzucone. Ja na koniec przypomnę, Liberum Vetomedia to jest miejsce, gdzie ukaże się to nagranie po raz pierwszy i tam przez jakiś czas będziecie mogli sobie obejrzeć.
to, ponieważ to jest taki ukłon w waszą stronę. Później pojawi się to na ogólnym kanale YouTube'owym. Ja dzisiaj gościłem Angelikę Talagę. Bardzo Ci dziękuję za wizytę, za poświęcony czas i cóż, gdzieś kiedyś pewnie jeszcze. Do zobaczenia.
Pewnie tak, pewnie tak. Do zobaczenia. Pozdrawiam wszystkich.